Joanna Kołaczkowska walczy z nowotworem. Przyjaciel w środku nocy zaapelował o modlitwę. Dariusz Kamys, przyjaciel Joanny Kołaczkowskiej z kabaretu Hrabi, w nocy wystosował przejmujący apel. Pomódlcie się, jeśli wierzycie, zwrócił się do ludzi. Poprosił, by zjednoczyli się we wsparciu dla walczącej z nowotworem artystki o konkretnej godzinie. Joanna Kołaczkowska walczy z nowotworem. W kwietniu kabaret Hrabi poinformował, że jego współtwórczyni Joanna Kołaczkowska walczy z nowotworem. Wieści o chorobie gwiazdy przekazano tuż przed rozpoczęciem trasy, w której pierwotnie miała uczestniczyć. Przyjaciele ze sceny postanowili przekazać dochód z koncertów właśnie na leczenie Joanny. Przyznali, że koszty są ogromne. Joannę Kołaczkowską w czasie jej zmagań z chorobą wspierają nie tylko koledzy z jej kabaretu, ale i cała branża. Szymon Majewski, jeden z gości trasy formacji Hrabi, pisał jakiś czas temu: trwa właśnie walka o jej zdrowie, Asia się nie poddaje i wierzę, że wyjdzie z tego zwycięsko. Jest silna i ma wokół siebie świetnych ludzi. Jedyne, co możemy teraz, to wysłać jej pełno energii i dobrych myśli. I zapewnić, że nie jest sama. Będziemy chcieli jej pomóc najbardziej jak potrafimy. Dariusz Kamys z kabaretu Hrabi prosi o modlitwę. Teraz z przejmującym apelem w sprawie Joanny Kołaczkowskiej zwrócił się do publiczności Dariusz Kamys, który w 2002 roku zakładał z nią kultową grupę kabaretową. Jak przyznał, jego przyjaciółka nadal potrzebuje wsparcia. W środę po północy zwrócił się do jej sympatyków z prośbą, by w samo południe zjednoczyli się w modlitwie.
Kochani, wiem, że nie wszyscy wierzą w to samo, ale wszyscy wierzymy w dobro. Dlatego proszę was, o godzinie 12:00 zatrzymajcie się na chwilę. Pomódlcie się, jeśli wierzycie. Poślijcie dobrą energię, jeśli w to wierzycie. Po prostu pomyślcie o Asi ciepło i z miłością, napisał na Facebooku, dodając, niech ten wspólny strumień dobra, miłości i nadziei uderzy z całą mocą w jej chorobę. Niech wie, że jesteśmy z nią. Niech poczuje, że nie jest sama. To tylko chwila, ale razem możemy z niej zrobić coś wielkiego. O 12:00 szturmujemy niebo, życie i wszystko co możliwe i potrzebne dla Asi. Internauci nie pozostawili jego wpisu bez odpowiedzi, zamieszczając pod spodem kilkaset komentarzy z ciepłymi słowami i pokazując ogrom swojego wsparcia kilkoma tysiącami udostępnień.